Ściana wody zalewa Nowy Jork.
Nie bądź jak pan z autobusu i wybierz swój awaryjny odbiornik radiowy już teraz, gdy jest względnie spokojnie i bezpiecznie. W sytuacji, gdy dany kryzys nas dosięgnie, odsyłka złego radia będzie najmniejszym problemem, z którym przyjdzie nam się zmierzyć. Cześć. Mieliśmy już recenzję odbiornika radiowego od firmy Feegar OZE 1. Była również dwójka, więc dzisiaj pora na Feegar OZE 3 Pro. Zapraszam. Feegar OZE 3 Pro dociera do nas zapakowane w taki karton. Tutaj już na samym początku mamy pokazany odbiornik, też są pokazane funkcje, czyli jest załączona latarka, jest również podłączony tutaj telefon do ładowania, z tym, że musicie mieć na uwadze, że z reguły jest tak, że to radio, jak i jemu podobne, one nie wspierają jakiegoś szybkiego ładowania, czyli powiedzmy Quick Charge, no niestety działać nie będzie. W Power Delivery również. Tutaj jest informacja o tym, że wewnątrz tego radioodbiornika znajduje się ogniwo, które ma pojemność 8000 mAh. Ciekawa sprawa, ponieważ w instrukcji obsługi producent podaje, że jest to 4000 mAh. Sprawdzimy to sobie koniecznie. Szybki rzut oka na specyfikację. Tutaj również w formie graficznej pokazanych kilka funkcji. I przechodzimy do unboxingu, moi drodzy. Nie ma na co czekać, zobaczmy, jak to wygląda. Jest instrukcja. Od razu zajrzyjmy. Zajrzyjmy od razu do instrukcji. Jest. O tutaj, dwa akumulatory litowo-jonowe 4000 mAh. Podejrzewam, że będą to akumulatory 18650. Instrukcja, jak widzicie, ona jest w języku polskim również. Dalej już mamy angielski, ale gwarantuję Wam, że na pewno nie będziecie musieli korzystać z tej instrukcji, ponieważ radio jest proste w obsłudze. Przewód USB, długość 50 cm, już chciałem go wydłużyć, 50 cm. Z jednej strony zwykłe USB, z drugiej strony mamy USB typu C i jest to plus, ponieważ fajnie, że w aktualnym standardzie to radio ma załączony przewód. Sięgnijmy po odbiornik. Pudełko jest dość duże, leci na bok.
I zobaczmy, jak ono wygląda, jak ono się prezentuje. Ja tą folijkę sobie odłożę i pudełko również i zaraz do Was wracam. Wow, no chciałoby się powiedzieć kawał cegły. Duże jest to radio, jest grube. No naprawdę wygląda cegłowato. Mamy tutaj 455 gramów. Od razu je sobie co nieco pomierzymy. 18 cm. O i właśnie, jak mierzyć w tą stronę? Od razu radio łapie minusa za te wstrętnie wystające gałki i pokrętła. Szkoda, że tak to zostało tutaj rozwiązane. Zmierzmy sobie, no od korbki trzeba liczyć. To jest aż 8,5 cm, bardzo dużo. Natomiast tutaj w tą stronę mamy 9 cm. Nie wiem, co się stało, dlaczego, no powiedziałbym firma Feegar, ale jak wiecie, to radio wychodzi też pod innym brandem. Dlaczego nie było kontynuacji z jedynki, czyli dlaczego tu nie ma wyświetlacza, dlaczego nie ma przycisków.
Dlaczego?
Zobaczcie, to jest jedynka, jest wyświetlacz i są przyciski. Radio jest bardzo minimalistyczne, ponieważ jest równie proste w obsłudze i w funkcjach jak trójka. One dużo się między sobą nie różnią. Jeżeli jesteś zainteresowany jedynką, zapraszam, tutaj u góry wyskakuje link. No i też link do jedynki, jak i do dwójki znajdziesz w opisie tego filmu. I zobaczcie, to radio jakie było fajne, znaczy było i jest. To jest zdecydowanie grubsze. No i tutaj już wystają nam te różne pokrętła. Dlaczego? Dlaczego to zrobiliście? Kolejny minus, który wyłapuje Feegar OZE 3 Pro, to właśnie strojenie. Mamy tutaj tradycyjną taką zwykłą skalę, którą stroimy, oj, to jest akurat od głośności, którą stroimy za pomocą tutaj tego potencjometru. To trochę wygląda tak, jak gdyby Feegar odwrócił kolejność wypuszczania radioodbiorników. Najpierw wypuścił to, czyli ich pierwsze radio duże, klocowate, potem po drodze była dwójka i finalnie skończyło się tym, jedynką, czyli już jest wyświetlacz, przyciski, mała, fajna, zgrabna, kompaktowa obudowa, przede wszystkim lekka, a tutaj nie, tutaj poszli w drugą stronę. Zaczynali fajnie, skończyli tak jak skończyli. Co tutaj dużo mówić, sami widzicie, jak to wygląda. No i właśnie, mamy tutaj teoretycznie pojemność 8000 mAh, w instrukcji jest 4. Tutaj również mamy informację, że jest to 8.
Ja odkręcę od razu te śrubki. Zobaczymy, co tam się kryje tak naprawdę, jakie tam są ogniwa. Też trochę szkoda, że ta klapka, ona nie jest na zasadzie wsuwania, że tutaj wiecie, naciskamy, odciągamy, klapka nam wychodzi i możemy wtedy wymienić sobie te ogniwa, na przykład podładować jakieś inne. Dobra, jest. A, widzę, że ona nie odejdzie nam całkowicie, ponieważ tutaj jest przylutowany jeszcze przewód, bardzo cienki, więc trzeba uważać. No i właśnie, to nie są ogniwa 18650, tylko trochę mniej popularne, czyli 21700. No i faktycznie jedno takie ogniwo ma pojemność 4000 mAh, co w sumie daje nam 8. Ok, składam radio, uruchamiamy. Zanim jednak uruchomimy nasz odbiornik, no to dobrze byłoby poznać, co się gdzie znajduje. Tutaj mamy gumowaną klapkę, taką wiecie, na słowo honoru, która i tak z czasem wypaczy się, a potem w ogóle jej tutaj nie będzie. Ona skrywa następujące złącza. Mamy tutaj gniazdo słuchawkowe, ale tak jak widzieliście, słuchawek w zestawie nie było, trzeba dokupić. Jack 3,5 mm. Tutaj gniazdo, które umożliwia nam naładowanie tego radioodbiornika, czyli jest to USB typu C i dwa gniazda zwykłe USB, gdzie możemy podłączyć przewód zakończony albo mikro, albo USB typu C, ewentualnie jakimś innym złączem i możemy naładować sobie jakieś inne urządzenie. Od góry mamy pasek, który ja za chwilę i tak zdemontuję, bo bardzo nie lubię tych takich pasków, które są podoczepiane do radioodbiorników. Tutaj też znalazł się kompas, ale wiecie, to jest taki kompas zabawkowy, chciałoby się powiedzieć. Jest tutaj też przycisk, jest on gumowany, jest on odpowiedzialny za włączenie latarki. Tutaj znajduje się panel słoneczny, a pod panelem, ciekawostka, mamy lampkę, która umożliwia nam czytanie. To jest to. Z tej strony, tak jak wspomniałem wcześniej, latarka, tylko i wyłącznie latarka, nic więcej. Tylna część obudowy jest to korbka. Bardzo lekko kręci się. Oprócz korbki tutaj jeszcze został umiejscowiony włącznik. Ciekawa sprawa, radio nam nie zagra, jeżeli tego włącznika z tyłu nie przesuniemy do góry. A jest to dlatego ciekawe, że jeżeli chcemy zrobić głośniej, najpierw mamy taki charakterystyczny klik.
Czasami jest tak, że w tych tanich chińskich radioodbiornikach pod potencjometrem od głośności mamy też zintegrowany włącznik. I też to jest takim klikiem zrealizowane. A tutaj zobacz, jest wyłączone i nic nie gra. Dopiero teraz. Tak to producent sobie wymyślił, tak to rozwiązał, a ja rozwijam antenę, która ma 43 cm. Nie ma tragedii, nie jest taka bardzo krótka. Tutaj od spodu, tak jak widzieliście, jest tylko i wyłącznie ta klapka, która skrywa nasze ogniwa i nic więcej. Nic więcej już tutaj nie ma. Natomiast na przednim panelu mamy niestety wielki, wielki minus. Tradycyjna taka, widzicie, skala, na której mamy dwa pasma. Jest to FM i fale średnie. Nie ma tutaj fal długich, nie ma tutaj fal krótkich. Nic takiego tutaj nie znajdziecie. Kratka głośnika, dioda sygnalizująca ładowanie. Tutaj mamy diodę, która wskazuje nam, że trafiliśmy na jakąś częstotliwość i jest ona dobrze odbierana. Cztery diody, które pokazują nam stopień naładowania akumulatora tych ogniw, które znajdują się wewnątrz. Fajnie, że coś takiego chociaż w tej formie się znalazło, tylko no, należy pamiętać, że jedna taka dioda no to jest aż 25%, więc równie dobrze akumulator, jeżeli będą świeciły się dwie diody, może być naładowany w połowie, czyli dajmy na to 50%, ale równie dobrze może to być około 27-28%, czyli już bliżej tej 1/4 pojemności. Przycisk SOS, czyli wiemy, o co chodzi, uruchamia się syrena, strojenie, głośniej, ciszej. Tutaj mamy takie pokrętło, dwie pozycje, które jest odpowiedzialne za intensywność światła, jakie będzie się wydobywało tutaj z tej lampki do czytania. No i też identyczne takie pokrętło, które umożliwia nam przełączenie się pomiędzy FM-em i falami krótkimi. Tak to właśnie wygląda w tym radioodbiorniku. Nieco później zobaczymy, jak to wszystko nam tutaj świeci, a póki co ja rozwijam antenę i sobie tutaj coś posłuchamy, a przynajmniej spróbujemy. Radio włączone. Jesteśmy na FM-ie, jesteśmy na FM-ie, dobrze. Od początku zaczniemy, albo nie, może od końca. A co? Tu jest już koniec. To pokrętło chodzi dość ciasno. Zobaczymy, jak będzie z wstrzeliwaniem się w konkretną częstotliwość.
I tak jak widzisz, teraz w tym momencie zaświeciła się dioda, ponieważ dobrze odbieramy tą konkretną częstotliwość.
Wydziału Komunikacji w Wiskitach, ale także
Zabezpieczony. Potem będzie taka ścieżka, gdzie będzie można wejść trochę bliżej, zobaczyć ten widok z góry i od wewnątrz budynku też będzie można zobaczyć.
Działa dzięki zawartości aż trzech skutecznych ekstraktów z morwy, kozieradki i gurmaru. Trisulin to
Swaying under the moon.
Tylko by się śmiać
Dziękuję Wam, drogie dzieci, za tę wspólną.
Jak orły skrzydły.
Szlafroki. Bardzo dziwnie to wyglądało, jak dziwny sen. A
No i cóż, dojechaliśmy do końca skali. Radio no, całkiem przyzwoicie grało na tym FM-ie. Widzę, że jest zdecydowany progres, jeżeli chodzi o odbiór w porównaniu właśnie do jedynki. Na jedynce, na OZE 1, no tam było gorzej, to radio odbierało słabo, mimo iż mieliśmy do dyspozycji przyciski, no to niektórych częstotliwości z automatu radio nie złapało, trzeba było tam przesuwać się za pomocą właśnie klikania tych przycisków. Ale jeżeli złapaliśmy jakąś stację, bo wiedzieliśmy, że ona tam jest, a przez radio nie została znaleziona, no to niestety ona grała z szumami. A tutaj ile mamy do dyspozycji tej skali, no to jednak praktycznie ta cała skala jest zapełniona stacjami, które całkiem przyzwoicie się łapią na tym naszym FM-ie. No niemniej jednak szkoda, że to jest w dalszym ciągu taka tradycyjna skala, że nie jest to wyświetlacz, no i że tutaj nie ma przycisków, tylko są takie, no niestety wstrętnie wystające różne elementy, dźwigienki i inne pokrętełka. Nie no, w zasadzie dźwigni tutaj nie ma, są tylko takie dwa przełączniki i dwa pokrętła. Ok, lecimy w ciemne miejsce, sprawdźmy sobie latareczki. Zaczniemy od tej lampki do czytania. Zobaczcie, działa podobnie jak lodówka, <laughs> czyli w momencie, gdy otwieramy tutaj ten panel solarny, no to z automatu załączy nam się właśnie to podświetlenie i tutaj możemy regulować sobie intensywność tego światła. Hops, robimy ciemności. Ja się nieco z tą lampką odsunę. Zamkniemy, otworzymy. Tutaj ten tryb daje tego światła naprawdę bardzo mało. Tutaj to zdecydowanie lepiej oświetla. Natomiast jeżeli chodzi o główną latarkę, o główne źródło światła, tryb pierwszy, tak to wygląda. Jestem 2 metry od drzwi i tutaj mamy ładny krąg światła, równomiernie jest wszystko podświetlone. Drugi tryb, jest to takie rozproszone światło, ono by się nadawało, jeżeli chcemy w sytuacji awaryjnej na przykład oświetlić jakieś pomieszczenie, ponieważ widzę, że tutaj no dużo, dużo na boki jeszcze tego światła wychodzi. I tryb trzeci, gdzie świeci nam wszystko, czyli wszystkie dostępne tryby świecą, i ten pierwszy, i drugi. Lecimy na podsumowanie. Ajajaj. No i jak podsumować ten odbiornik radiowy? Już mi klapka odpadła. Słuchajcie, duże, kanciaste, klocowate, dość ciężkie. No i tak, minus na pewno za to, że mamy tutaj te pokrętła i te przełączniki, że nie zostało to zrobione w formie po prostu przycisków. Radio byłoby wtedy nieco zgrabniejsze, a tak no to jest to naprawdę kawał cegły. Latarka bardzo przyzwoicie świeci. Dobrze, że na pokładzie znalazła się ta lampka, ona może się przydać. Mamy też również możliwość naładowania ogniw, które się w środku znajdują za pomocą kilku dostępnych metod. Panel, zewnętrzne źródło zasilania, mamy też korbkę. Jest w czym wybierać. Tylko no właśnie, szkoda, że nie są to ogniwa 18650, one są po prostu bardziej popularne i na przykład mógłbym sobie przełożyć z latarki takie ogniwa po odkręceniu oczywiście tych czterech śrubek. Nie ma tutaj na zasadzie przesunięcia, tylko trzeba odkręcić cztery śrubki. No za te śrubki, za taką formę zabezpieczenia klapki też jest trochę minus. I słuchajcie, co do plastiku, OZE 1 i OZE 2 były takie, te elementy czarne, one były takie fajne gumowane w dotyku, takie fajne matowe gumowane. Tutaj jest już zmiana, ponieważ jest to zwykły po prostu czarny plastik, taki śliski, najzwyklejszy w świecie. Radio, tak jak słyszeliście, odbiera całkiem przyzwoicie.
Jako takie domowe radio, które czasem posłuży nam na jakiś wypad, powiedzmy chcemy mieć jakieś radio na ryby albo radio w kuchni, które by nam po prostu grało coś na FM-ie, mogłoby być. Natomiast jeżeli chodzi o odbiornik na taką typowo sytuację kryzysową, no to niestety nie, ponieważ tutaj jest tylko do dyspozycji FM. No i jest ono dość duże, nieporęczne. No nie chciałbym takiego radia przenosić, targać takiego wielkiego klamota, mając tą świadomość, że tutaj jest tylko FM i nic więcej. Także to tyle o tym radioodbiorniku Feegar OZE 3 Pro. Jeżeli takim dysponujesz, ewentualnie jeżeli masz jakieś inne modele, które no powiedzmy wypuściła na rynek firma Feegar, zostaw proszę komentarz, porozmawiajmy, wymieńmy się doświadczeniami. Ja Wam dziękuję i zapraszam na następny piątek, gdzie znajdziesz inne odbiorniki radiowe, ich testy, recenzje i w tygodniu zapraszam na inne treści. Dzięki, cześć.